Te trzy błędy zabijają moc i dynamikę Twoich piłkarzy. Łączone są ćwiczenia, które wzajemnie się wykluczają lub ułożone są w tak długich seriach, że mamy problem z ich zapamiętaniem, a co dopiero z dynamicznym wykonaniem. Drugim błędem jest przeładowanie mocnych skoków czy innych ćwiczeń na moc. Ładujemy po 10, 12, 15 ciężkich skoków, a to nie rozwija szybkości ani mocy, ewentualnie wytrzymałość siłową. To raczej nie jest naszym celem i musimy zapamiętać, że odpowiednia praca nad dynamiką i mocą musi wiązać się z odpowiednim stosunkiem pracy do odpoczynku. Trzecim błędem jest wykonywanie treningu o charakterze dynamicznym wtedy, kiedy mamy wolne. Jeżeli masz mega załadowany tydzień treningami, to wystarczy rozbić ten jeden duży trening na kilka małych w przeciągu całego tygodnia i bazować na mikrodozowaniu. Więcej o tym, jak planować trening siły i mocy poprawiający dynamikę od A do Z, czyli od dziecka do seniora, dowiesz się już 23 września o godzinie 19 na specjalnym webinarze punktowanym do przedłużenia licencji trenerskiej. Więcej informacji i możliwość zapisu znajdziesz poniżej oraz w linku w bio.